Pewnie nieraz zainstalowałeś nową wersję aplikacji, po czym okazało się, że ta nowa aktualizacja jest gorsza od poprzedniej wersji i chciałeś do niej powrócić, ale nie wiedziałeś, jak to zrobić. W tym filmie pokażę Ci, jak odinstalować aktualizację aplikacji, no i powrócić, jak wspominałem, do poprzedniej wersji. A więc zaczynamy. Na początek klikamy w ikonę koła zębatego, aby przejść do ustawień systemowych. Kolejno wybieramy zakładkę Aplikacje i tutaj załaduje nam się cała lista aplikacji, czyli wszystkie aplikacje, które mamy zainstalowane w telefonie. Czasami, no, jeżeli mamy tych aplikacji bardzo dużo, to musimy chwilę zaczekać. Następnie wybieramy aplikację, której najnowszą wersję chcemy odinstalować. Załóżmy, że to będzie Google. I teraz, jeżeli chcemy odinstalować aktualizację tej aplikacji i powrócić do starszej wersji, należy w prawym górnym rogu kliknąć ikonę trzech kropek i tutaj, jak widzicie, mamy informację odinstaluj aktualizację. Wystarczy kliknąć w tą belkę, no i dzięki temu powrócimy do poprzedniej, starszej wersji tej aplikacji. Więc po prostu możecie przywrócić starą wersję aplikacji, pomimo tego, że wcześniej ją zaktualizowaliście. Więc to tutaj możecie zrobić. Pamiętajcie, że nie wszystkie aplikacje dają taką możliwość. Jeżeli na przykład wybiorę teraz aplikację Gmail, to jak widzicie tutaj po prawym, tutaj w prawym rogu na górze nie mam trzech kropek, czyli tym samym nie mogę powrócić do starszej wersji, gdybym zaktualizował tą aplikację. Ale część aplikacji ma taką możliwość, więc sprawdźcie u siebie, czy tutaj możecie odinstalować taką aplikację. Natomiast no, jest taka możliwość, po prostu szukajcie tutaj tych trzech kropek w prawym górnym rogu, jeżeli wejdziecie w daną aplikację.
Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!